Dzień dobry.
Cześć.
Witamy Was z Targu Staroci w Bytomiu. Jest godzina 6, 2 maj.
Idziemy.
Idziemy. Długo zastanawialiśmy się, czy przyjechać do Bytomia po czterodniowym wypadzie do Jeleniej Góry. Mówiąc słowami Stachury, jesteśmy cali zbudowani z ram. Nie chciało nam się za bardzo, ale w końcu uzależnienie przezwyciężyło. Zapraszamy Was na krótki spacer po Bytomiu.
A nie ma pana kieliszków?
No poczekaj, jest dosyć wcześnie jeszcze.
No to wszyscy tutaj chyba, nie? Wazon ze steatytów 150.
150.
Mhm. Ten wzór jest fajny.
Tu jest fajny steatyt na stole.
A na stole jeszcze steatyt?
Czyli
A czy ten górnik nie jest ze steatytu właśnie też?
no właśnie o nim mówię.
No właśnie.
No właśnie, jaki on jest? 300 zł.
Neodymowy,
Jest tutaj.
Tak, tak. Ja się spotkałam, nawet jakaś bawarska
Dzień dobry.
Dzień dobry.
firma robiła też.
A my mamy szczęście, także pewnie coś się uda kupić. Bo kiedyś żeśmy, nie wiem czy Państwo pamiętają, tam te dwie lampki z Ćmielowa.
Mhm.
No, to tak się akurat jakoś schodzimy.
Dwie lampki z Ćmielowa?
Rogi obfitości.
A rzeczywiście, tak.
No.
Tak.
Fajne jest, to jest fajne.
Co masz na myśli?
Tylko ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem
Aha.
To kaleczka raczej będzie.
halka, tak, tylko...
Jaka cena? Nie wiadomo jeszcze.
A tutaj trzeba zapytać.
Trzeba zapytać.
Ale na razie najwyżej podejdziemy jeszcze, zobaczymy.
Zobaczymy. Fajne jest, fajny ten taki art dekowski wzór ma fason, nie? Górnik też fajny. Już nie takie częste chyba jest. Fajna jest, ta kurka jest fajna.
To nie Ząbkowice.
<laughs> Gdzie ty ją widzisz? Aha, tam. To Latimo.
Ciekawe. Latino jest, no.
Ząbkowice mają ten.
A czy to nie jest ten przedwojenny wzór?
Piórka w prawą stronę. Nie, wszystkie mają prawe, zobacz. Prawe, nie?
Mi się wydaje, że to jest ten przedwojenny wzór Ząbkowic.
Ta główka rzeczywiście jest trochę dziwna, co?
Dziwna jest, tak jakby była z jakiegoś plastiku odlana.
No to wypada sprawdzić tylko, czy ma krzyżyki.
A nie wiem, czy te przedwojenne miały tak naprawdę.
A no właśnie.
No. Ciekawe. Bolki tutaj, Krakus. Fajne szkło.
Ten pojemniczek z Bolesławca jest fajny, co?
Fajne, no.
Halo, halo, Dziubek, gdzie jesteś?
Ale co jeszcze? Ja sobie później zobaczę, czy to nie jest ten przedwojenny wzór.
Chodzi ci o kurkę, czy... No spytajmy.
Ale to Marcin, wiesz co? Wolałabym lecieć. Później.
A później zajrzymy, tak?
No. Tutaj też już unikat, rzadkość. Lampa rogatka z Włocławka. Kompletna, co się bardzo rzadko zdarza, bo z tym kloszem zazwyczaj spotyka się tylko dół, tylko podstawę. 2,5 tysiąca. Ale piękna jest. Fajna. Fajna. Jakiego mamy?
Tego żółwika mamy.
Tylko szukamy skorupki do żółwika. <laughs> To już dużego, no to już będzie chyba problem.
Ale dużego żółwika.
Fajne te kolorowe szkiełka.
Fajne, fajne. Spójrz na jeża. Może byśmy Agacie kupili.
To też są Czechy.
Jaka cena tego jeża?
Zależy jaka jest cena pan jest.
Za jeża 30 zł.
Tak.
Cześć, jest dobra cena.
To niedużo. Pewnie, że tak.
Tylko ostatnio kupiliśmy jej takiego brązowego chyba, tak? Może niebieskiego, różne kolory masz.
Ojej, tu mamy różne kolory.
Zajączki, helity i tak dalej. Ten jest droższy, bo tu mamy... Zaraz gdzie go postawiłem.
A wie pan skąd te jeże? Kto...
Aleksandry. To są Czechy lata 70.
No właśnie, tak myślałam właśnie.
Lata 70.
Sylwio, kupmy tego jednego jeża, dobrze?
No dobrze, tylko który kolor teraz? Kupiliś brązowego wtedy.
No co proponujesz?
Nie wiem.
No ten może ten niebieski, co?
Nie, ten niebieski? No dobrze, to proszę bardzo.
To poprosimy tego niebieskiego. Zapłacisz sobie?
Tak, tylko muszę się dogrzebać do pieniędzy. <laughs> Dwóch stówek będzie pan miał? Ciężko będzie.
Powinno być.
Dobra, bo jak coś, to będziemy później. Ciężko będzie.
Idziemy teraz na pudła. Będziemy grzebać. Lepiej wcześniej, bo później to już będzie wszystko sprawdzone. Ciekawe artefakty wydobyte. Zobaczmy, co tam będzie. Ale to wszystko jest jeszcze przykryte.
O, kuźwa.
Wow. No pięknie. No to musimy zrobić małą rundkę.
A jest.
No pierwszy raz spotkaliśmy się z tym, że te pudła jeszcze są nieprzygotowane.
Fajne. Fajne. Zapytam. Dzień dobry. W jakiej cenie ta butelka?
Dzień dobry.
650.
650. Mhm.
550.
550. Ja zrozumiałam, dziękuję. Fajny jest, fajny kolor. Ventico.
Podoba mi się.
Tu się słabo ten duszek robi, ale w pomieszczeniu jest zupełnie inaczej.
Troszeczkę, nie? No, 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 no.
Ma z pomieszczenia zdjęcia to jest fest mleko, nie? A
Tutaj światło zależy jak pada też.
przy świetle dziennym, nie, no to tak niestety ubogo trochę wygląda.
Tak, tak, tak. Ale fajny jest ten kolor kręcony do góry. Pomarańcz przechodzący w żółć tutaj. Fajne jest, to jest fajne.
Mogę zdjęcia nawet pokazać, jak to w domu wygląda. Bardziej żółte, nie?
No, no, no. Bardziej żółte, tak, tak.
Ładne.
No. Skromne są te figurki łomonosowe.
Kurka. Słyszeliśmy 80 zł cena.
80 zł. Ja nie wiem, czy to jest... Czekaj, zaraz.
Co to za są?
Angielska.
To sądziłem, że jest polska.
Ja też. No.
Jerzyk właśnie.
Dzień dobry, można sfilmować?
Proszę.
Dziękuję bardzo. To jest na jajeczko?
Można otworzyć, bo tam jajko się daje.
Otwórz. Fajny jest.
Podstawkę fajną.
Jaka cena?
Jedyne 25 zł.
To chyba kupimy to. Prosimy bardzo.
Proszę.
Z 200 zł będzie?
Nie, właśnie drobne najlepiej.
To już drugi jeż, który...
Kuźwa, no to już drugi jeż, który kupujemy i nie ma pan.
Z trzech dych mogę wydać.
Nie, nie mamy.
Bo tak to wszyscy mają same dwusetki, setki i mówią, że kasy nie mają.
No właśnie, to jest ten problem.
<laughs>
No to nie, odłożę pan? Jak rozmienię?
Proszę. Tak jest.
Dobra, to dzięki, możemy.
Ja mam 10 zł, mogę zadatek zostawić.
O, zadatek możemy zostawić.
Nie, no nie trzeba, no.
No a jak nie trafimy?
Nie no, trafimy, tutaj są kartony przecież,
Trafimy, tak.
To nic się nie stanie, bo
Boże.
Ale gdzie to nie traficie? Z powrotem?
Dobra.
My tutaj będziemy jeszcze 10 razy przychodzić.
Dobra.
I kartony zostały odkryte.
Fajny dzbanek, ale niestety bardzo uszkodzony.
Pierwszy przedmiot
Bardzo fajny.
i interesujący.
Dobra. Bezpieczne.
Odnoszę wrażenie, że te przejścia między kartonami są coraz, coraz węższe.
Coraz mniejszy.
Tutaj nie będzie chyba możliwe minięcie się z osobą nadchodzącą z naprzeciwka.
Nie ma szans. Nie ma szans.
Sylwia podnosi kolejny przedmiot. A co to?
Dobra.
A co to?
No to jakaś podróba Capodimonte powinna być. Ale to jest nic, nic. O kurczę. Tutaj nie ma doróbka. Ale sam motyw z tymi Chińczykami jest fajny. Pięknie malowany. Kwiatki są uszkodzone? Nie.
Sygnaturka? Nie ma nic. Wycisk?
Coś tu jest, tylko bez lupy, przy słońcu. Nie ma szans, Marcin. To już trzeba w domu, nie?
To znaczy zamierzasz to wziąć.
Bardzo ciekawa malatura jest tutaj. Aj, jaki on już uszkodzony tutaj.
Tutaj też brakuje w tym miejscu.
Tu brakuje. Oczywiście tutaj, nie?
Ejej, gdyby to było tylko tutaj i tutaj było. Nie wiem. Dobra, muszę się nad nim zastanowić, on idzie na razie ze mną. No i?
Cena za tego trupka, no niestety duża. 100 zł.
Uj.
To jest przesada. Przy takich ubytkach. Wiesz,
No, to jest przesada.
no musisz zadecydować.
Bo tamten wazon w Jeleniej Górze był większy, ładniejszy, mniej uszkodzony i kosztował tylko 150, chciał pan zejść do 130.
150 zł.
No jest piękny, to malowanie jest piękne, ale za tą cenę przy tych brakach, no niestety.
Odkładamy.
Odkładamy. To też jest uszkodzone.
Kolejny artefakt.
Tutaj nie ma co pytać o uszkodzeńca w takim razie, bo trochę przesadzają z cenami.
No niestety. Wiesz, z targu na targ jest tutaj tak naprawdę coraz drożej.
Ja niestety coraz więcej uszczerbionych rzeczy, bo cena. Ajej. Jest tylko numerycznie. Podstawa do lampy, nie? Nie ma nic. A jeszcze tam coś mnie zainteresowało z przodu. Tutaj wiesz co, ja bym sobie ubrała rękawiczkę, bo
Mhm.
dużo jest tych uszczerbków. To jest Minton chyba. Ale filiżanki nie znajdziemy pewnie. No, stary. XIX-wieczny jeszcze. Jest tych talerzyków tutaj trochę. To też jest fajnie malowane. Angielski. To jest akurat angielski Minton. To jest jakiś Winterling. To bym wzięła, zobaczyła, czy znajdziemy gdzieś tutaj filiżanki do tego.
Serio nie sądzę.
To jest do tego chyba. Belgia. Zgadniesz, co to jest?
Nie zgaduję, bo jest brzydkie.
No zgadnij. Nie, nie chodzi mi o to, kto jest producentem tego, ale jaką funkcję to miało.
Jaką funkcję to miało? No jaką?
No jaką?
Nie wiem. Podgrzewacz jakiś.
Dokładnie, nalewało się gorącej wody do środka.
Mhm, podgrzewacz.
Tak, no. Dobra, odkładamy bezpiecznie.
Oj, to dzisiaj będzie chyba nic dla nas. Tak mi się wydaje.
No, muszę powiedzieć, że słabiej jest niż poprzednim razem.
Już było tak, no. Niestety.
Przecież tutaj w wielu pudłach to nie ma co właściwie podnieść.
Nie.
No, jest bardzo wyszczerbiony, ale mimo wszystko chyba warto.
Nie tylko wyszczerbiony. Jest przede wszystkim ubity tutaj. Tu nie ma całej podstawy.
Mhm. Ojej, no szkoda tego wszystkiego.
No future.
No najciekawsze fanty można byłoby lepiej przechowywać.
Można by,
No. To jest fajne.
ale ty sobie żartujesz ze mnie w tej chwili?
Oczywiście, że żartuję.
Dzięki. Fajne, ręcznie malowane.
Sygnaturka?
Brak. Chyba że jest jakiś wycisk, ale tego nie mogę widzieć niestety.
A mnie się udało znaleźć koguta, ale niestety kogut jest inwalidą. Nie ma dzioba.
Uszkodzony?
Bidul, tak.
Ui, no widzę już teraz, tak.
No jeżeli takie rzeczy przechowuje się w ten sposób, to nie ma słów.
Szkoda, bo to naprawdę bardzo fajne. To jest akurat oryginalne Murano, nie? Szkoda. Bardzo ładne kolory.
No, można by wymagać więcej troszkę od tych ludzi. Zwłaszcza, że nie jeżdżą od wczoraj z tym towarem, tylko od kilku lat.
Cokolwiek.
Więc mogliby się chyba troszeczkę nauczyć w międzyczasie, co przedstawia jakąś wartość, a co nie. Jeszcze raz.
Malowanka tutaj widać, że schodzi farba, nie?
Tak, lipa.
Cholera jasna, ta też uszkodzona. Ale skądś znam, tylko nie wiem skąd w tej chwili.
Ma soczewkę? A nie, to nie jest soczewkowiec.
Wiesz co, nie, <laughs> to jest starszy trochę.
Tak, zbyt cienkie.
No.
Spójrz na ten talerz pod zegarem. Ja spróbuję. To jest jakaś paterka.
Taca.
To co?
Tacka.
Aha.
Czechy? No nie, nie ma nic.
Ale to jest starszy artefakt.
Starszy, bo widać po złoceniach tutaj podłaziły już, nie?
Mhm. Mhm.
Końcówka XIX.
No, tak może być.
To jest dziwoląg. Za lekkie.
Sylwio, Chrystus cię opuścił.
Za lekkie. Odgrzebujemy. Szos.
No cóż, narobiliśmy sobie nadziei, ale tak naprawdę to nie warto było jednak tracić na to czasu.
Nie warto było to.
No cóż, nie sprawdzisz, nie będziesz wiedzieć.
O nie, niestety. Jeśli szuka pan pokrywki, to pan nie znajdzie, bo ja już ostatnio szukałam. Niestety. Po prostu tylko fajne, no.
A to jest za mało, żebyśmy to kupili.
To za mało, tak jest. Dobra.
Nie, niczym nie umotywowany zakup byłby.
Myślę, że to dzisiaj wielkie rozczarowanie.
Tak, zostawiamy pudła, bo niestety nie ma nic ciekawego. Bardzo ładna emalia.
No.
Powiadasz?
Tak.
To jest cena, czy to jest w koronach?
Ja nie wiem, to jest może w koronach.
Jaka cena?
Dal bych wam to za 200.
Za 200. To jest fajna cena.
Za 200 zł.
Tam to ma lekki uszczerbek.
200 złotych?
To je ale minimální.
Fajny. Okej.
OK?
Zastanowimy się jeszcze.
Zastanowimy się jeszcze. Jeszcze sobie przejdziemy dookoła.
Jasné. Aby to tu bylo. Aby to tu bylo ještě.
Czasami tak bywa, że nie ma już, nie? No.
No.
Ale ładne, ładne emalia.
Szlewokt.
Nie.
O.
Czy to nie jest jaworzyna?
I ładna karawka, spójrz.
Nie.
Press glass.
Piękne, piękne rzeczy.
Szkło presowane.
No nie wiem, czy to jest prasowane.
A spójrz na tą żarnierkę.
No nie, to też bardzo ładne. No. No chociaż. Dobra, zobaczymy jeszcze.